Ja ci powiem tak, nie? Gruszeczka jest. Kamerka jest, jak lubisz. Pipuś jest, jak lubisz. O co ci chodzi? Wyjdź z tej wody. Wyjdź z tej wody, w tej chwili powiedziałem. Jak nie potem nie wydam milionów na lekarzy, w tej chwili wychodź z tej wody. Wychodź z tej wody, w tej chwili powiedziałem, że dłużej nie będę tolerował tego, że siedzisz w wodzie. Proszę wyjść w tej chwili. Zadzwonię do taty. Że się mnie nie słuchasz. Zadzwonić? Dzwonię. Zadzwoniłem do taty, tata powiedział, że w tej chwili masz wyjść z wody. No nie odwracaj się do taty! Nie odwracaj się do taty, cwaniaku! Tato wszystko wie. Co? Jak usłyszałeś tato, to momentalnie z domu, z wody wychodzisz? Co? Momentalnie boisz się konsekwencji? Co, niby na płciźnie teraz jesteś, tak? Nie jesteś w wodzie, po kostki jesteś. I tak jesteś, mimo że jesteś po kostki, to i tak jesteś w wodzie. Dziękuję, na widzenia. Nara.